Hej wszystkim! Dzisiaj mam dla was COS naprawdę niesamowitego. Wszyscy znają kakedu, prawda? Te piękne, kolorowe papugi z charakterystycznymi czubami. Ale czy wiedzieliście, że istnieje gatunek kakedu, który wygląda zupełnie jak jaszczurka? Mówię o kakedu traszce. Kakedu traszka, znana również jako kakedu żółtoczuba, pochodzi z Nowej Gwinei. Jest to jeden z najmniejszych gatunków kakedu, osiągający zaledwie około 30 cm długości. Ale to, co czyni go wyjątkowym, to jego niezwykłe upierzenie. Kakedu traszka ma szare ciało z czarnymi plamami na skrzydłach i ogonie. Ale to jego głowa jest prawdziwym dziełem sztuki. Ma jasnożółty czub, który przypomina zebin jaszczurki. Dodatkowo jego oczy są ciemne, a dziób jest czarny i zakrzywiony. Kakedu traszka żyje w lasach deszczowych Nowej Gwinei, gdzie żywi się głównie owocami, nasionami i owadami. Esa to zwierzęta towarzyskie, które żyją w małych grupach. A teraz posłuchajcie, jak brzmi głos kakedu traszki. Czyż to nie jest niesamowite? Kakedu traszka to prawdziwy skarb natury, a jego niezwykły wygląd i dźwięk sprawiają, że jest to jeden z najbardziej fascynujących gatunków ptaków na świecie. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o trytonach, ale nie o tych, które esa płazami, tylko o tych, które esa papugami. Tak, dobrze słyszeliście. Istnieje gatunek papugi, który nazywa się Tryton. Trytony to papugi pochodzące z Australii. Esa to ptaki o niezwykłym wyglądzie i zachowaniu. Ich pióra esa jaskrawo kolorowe, a ich głosy esa bardzo głośne i charakterystyczne. Trytony esa bardzo inteligentne i towarzyskie. Lubią spędzać czas z ludźmi i często uczą się naśladować ludzkie dźwięki. Esa też bardzo aktywne i potrzebują dużo przestrzeni do zabawy. Jeśli chodzi o hodowlę trytonów, to jest to dość wymagające zadanie. Potrzebują one dużej klatki, która jest bogata w zabawki i miejsca do wspinania się. Ważne jest również, aby zapewnić im odpowiednia dietę, która składa się z zróżnicowanych owoców, warzyw i nasion. Trytony esa bardzo wrażliwe na stres, dlatego ważne jest, aby zapewnić im spokojne i bezpieczne środowisko. Jeśli jesteś gotowy na poświęcenie czasu i energii na opiekę nad trytonem, to może być wspaniałym towarzyszem na wiele lat.